Janek ubrnął kaczuszką na skarpie. Przycisnął i motocykl stoi bez podpórki. A teraz pokażę, jak mistrz enduro radzi sobie wyjeżdżając.
Włączyłem pierwsze.
Włącza napęd na przednią oś.
Dawaj, dawaj do tyłu.
Napęd na przednią oś za słaby.
Zakopałeś. Dobra, luźno, już i koniec. Do tyłu.
Wyciągarkę trzeba. O, coś wyciągarka za małą moc ma chyba. O, poszło.
Janek, bierz za kierownicę łapę. Ja z nim wytrzymam.
Janek, cofnij się w palnik i wyjedziesz tak jak ja.
Jedź tamtym to oni. Lepiej to jakby ktoś kto ma długie nogi, bo mi kurde, jednak mnie ta kostka jednak boli.
Rysiek da nam szkołę tutaj. Czy ja mam? A kto? A ty mnie, Rychu, sfilmujesz. Zjedź niżej, bo tutaj to rzeczywiście ci zabuksuje. I to mi się podoba na wyjazdach w enduro. Braterska pomoc, pomocna dłoń. Robimy nawrotkę kaczuszką. Papa, Rysiu!
O, chyba większy rozpęd musisz wziąć.
Janek, zejdź z drogi.
Ty większy rozpęd musisz wziąć.
Dobrze, dobrze, tutaj po tym dasz palnik.
Janek będzie miał tył pchać.
Dobra.
<laughs> Trzeba niestety włączyć dodatkowy napęd na tylnią oś.
Napęd nożny! Poszło!
Woohoo! Udało się wspólnymi siłami.